Hej, witajcie na kanale Milena i Borys w akcji. Dziś będziemy szukać śladów wiosny. Ze Skubinkiem oczywiście.
Hmm, co my tu za drewno mamy? Co to za okaz drewniany? Hmm. To nie wygląda jak... Czy tu jest jakiś ślad wiosny? To znaczy tutaj jest. Nie ma, nie ma żadnych pąków.
Są tylko ślady jesieni. Są tylko ślady zimy i wiosny.
Są tylko ślady jesieni i zimy.
Może to są jakieś ślady wiosny? Nie, nie ma.
A tu? Zobaczcie, znaleźliśmy małe pączki. Pączusie. Zobaczcie, mamy tu takie zwisające gąsieniczki z drzewka. Oj! A zobaczcie, jak się wygląda. Hmm, co to tak może brzmieć? Co tu pisze? Ktoś wyrzeźbił coś w kamieniu. Bo było to znicz wygląda na stary. Wow! Jak to się tak potrafiła? Nie znaleźliśmy dużo śladów wiosny, ale słychać taki... Słyszycie? Uspokoiły się ptaszki. Jeszcze jest zima, więc czekamy.